Ile dzisiaj ma? Prawie 30 tutaj, a to w cieniu jest. A to jest w cieniu. Hello wszystkim. Jesteśmy po żniwach. Ja byłam dzisiaj z Kasią u lekarza. Ja nie mogłam nagrać, jak tutaj Bodzio czyści kombajn po żniwach. Ale idę jej chociaż teraz na sekundę. Hello!
Hello.
A ty co, byłeś kosić?
Nie.
<laughs> Zobaczcie. Mówię, że byłam z Kasią u lekarza i nie nagrałam, jak żeś czyścił kombajn, nie?
Mam No. No i tak by nieco, to by się tam kurzy.
Tak, cała kamera bym tylko miała tutaj.
Jeszcze mnie heder został. I wtedy
I wtedy idziesz nad jezioro. Wtedy pójdziesz się umyć chyba.
będę nad jezioro szedł, tam ktoś nasra i będę się kąpał.
W końcu się... Nie no, nie gadaj tak.
<laughs> Nie no, w Sekwanie srali.
Ale słuchaj. No tak. Dobra, Bodzio.
<laughs>
Nie obrzydzaj, bo ludzie niektórzy jedzą przy twoich filmikach, słyszałam.
Co?
No. No coś sobie, obiad na obiad.
Rarytasy?
Obiad, no.
Ech.
Rarytasy i inne kiełbasy. No.
Wtedy będę musiał, jak wyczyszczę, ale dziś już nie. Bo dziś mnie się nie chce.
Ale daje słońce, co dzisiaj?
To.
Gdzie ci się nie chce, jak ty cały czas zrobiłeś i... Ale słońce daje dzisiaj, co?
Myślałem, że się nie wyrobię, bo o 7:00 wylazł tu.
No.
Ale jest dobry czas chyba, która jest pierwsza, druga, 12.
W pół do drugiej. Nie, nie, bo ja mam tam czas, wiesz, jeszcze.
Aha, 1:30, no to jest dobry czas.
No po rusku to wiesz, no, taki ruski czas.
No,
Michał kosi trawę, nie?
no tu.
Łąkę tam.
Mhm. My zaczęliśmy, no, przy domu, to nieraz na filmach jest.
Tam niżej. Tylko tam troszkę dalej, troszkę dalej. A tutaj jest tam ta łąka.
To się ciągnie kawałek, nie?
Ona się tam ciągnie, nie?
No mamy. Pogoda była, miało się na deszcz, zaczęliśmy 30 we wtorek żniwa.
30 lipca, no, no, no.
A jak nigdy, nie?
No.
A skończyliśmy drugiego, a Michał 30 presował jeszcze resztę słomy i skończyło w 4:30 rano i było poprasowane słoma. A miało w niedzielę, no w niedzielę miało padać i padało dość. No to przyjechał kolega, przyjaciel Michała i skosił dwa kawałki.
Tak.
Także rypaliśmy na dwa kombajny.
Tak, tak już chodził u nas Claas.
No. Ja nawet nie wiem jaki.
Jakiś tam coś tam 600, jakiś któryś tam. Tam na filmikach jest, możecie sobie zobaczyć.
No.
No, a ktoś tam pisał, że nowa cywilizacja u nas jest. No nieraz jest jakaś nowa cywilizacja.
Nie. Kaskar, dobrze mówię?
Chyba tak.
Gdzie to napisać? No to kukurydza już kosi ile lat. Słabo tam oglądasz chyba.
No.
Klas tylko było 118, potem też. A w zeszłym roku jakiś tam mega inny.
No, nie znamy się na tych nowych, ale wiemy, że klas, nie?
Nie.
No co tam będziemy opowiadać, jak czasem byśmy tak, zły symbol powiedzieli, nie?
Podobny do Lexiona był, ale to był mega ileś. No, bym kogo obrazili, nie?
No, czasami.
No i się pod wieczór było skoszone.
No, tak więc, że no ogólnie to jeszcze jest kukurydza, nie?
W piątek.
To nie jest tylko, że tak, tak.
No, to ja mówię o żniwach zbożowych. Teraz podobno Michał mówi, że też się kwalifikuje zboża, kukurydza.
Tak?
Nie wiem. Jak ja w szkole to nie było zboże.
No nie.
U mnie.
U mnie też nie.
No. Rzepak nie było, to nie było, proso, gryka nie było. Tylko zboże kłosowe albo wiecha, owies, nie?
I te grochy, i te inne, nie?
No grochy też nie.
To nie było. No, tak, to były rośliny strączkowe.
Strączkowe. I peluszki.
Później były rośliny okopowe, nie? No, tak, nie? Że na przykład ziemniaki, czy buraki, czy co się mówiło, nie?
No.
Że okopowe.
Czytałem wczoraj, że Malbork zaczyna 30 chyba sierpnia kampanię cukrowniczą. Czy ich pogięło?
Już tak szybko, już te buraki by urosły?
<laughs> Ja nie wiem.
Aż może i o, ja nie wiem.
Ale strony były, czytałem, że sucho było w Polsce.
Aha, no, było.
No. Michał gdzieś.
Mają różne urodzaje ludzie, nie?
A ta cena też.
Ale cena to, no cena to jest co innego, to już jest w ogóle cena, to daj ta spokój, nie?
Naściągali Ukrainy i nikt nie jest rozliczony. Tylko była cena 2 lata temu w żniwa i do września. Potem spadła te 2 lata temu, jak tam Kowalczyk mówił, minister rolnictwa, weźcie, trzymajcie, bo będzie droższe, nie? A to no, jeszcze pewnie mają, nie wiem.
A to ile ludzi trzymało, nie?
Kto ma tak więcej H.
No.
I tylko była ta cena, żeby części podrożały, maszyny, a zboże spadło, to wszystko, nawozy, prądy.
Nawozy.
I to na razie są te podwyżki, co tamte mieli zaplanowane i nie ma w budżecie kasy. Budżet uchwalił pisowski rząd. Ja nie jestem, bo to jest wszystko jeden diabeł to jest. Jedna karuzela od 89 roku, od 90.
Tak, do okrągłego stołu.
No to jest karuzela, nie?
Robią z nami co chcą, ten że. Proszę tu nie wpisać w komentarzach, czy tak, czy tak, bo to się ciągnie.
Jakaś... No. No.
Sobie pomyślcie i to się ciągnie, to nie jest, że...
Nie, no kto jest młody, to tam nie wie, nie?
No.
A...
Zobaczcie, jakie Bodzio ma ręce. Jakie fajne.
No, to są moje ręce.
O, nie, no nie moje. Ja takich brudnych nie mam. <laughs>
Nie, no miałem w zeszłym tygodniu czyścić, ale nie mogłem łazić, mnie wlazło tutaj w dysku i...
No trochę. A trochę na kombajnie się naskakałeś też.
Nie, no to tam nie... Przecież zawsze byłem na kombajnie, a teraz dwa kawałki mniej, nie?
No zawsze, no Jezus, ale słuchaj, jesteś coraz starszy, nie? Coraz młodszy.
No ja już jestem stary.
No, tak więc, że...
Całkowicie stary.
No.
Teraz. No są starsi ode mnie, ale kiedyś 6 dych, to rolnik już nie mógł.
Ja.
Albo dali dzierżawić, to rozkradli, jak nie mieli następców. 50 lat to
O!
byli załatwione.
A, tam było widać. Jeśli teraz Agawa patrzy, co tam się dzieje, co tam jest.
I mówię, nie piszcie, że popieramy to, czy sroja, mówię, to jest karuzela od... Nie pamiętacie lat gierkowskich, to słabo, nie? Wiadomo, nie było zagranicznych maszyn, ale się miało pieniądze, się szło, gorzej było przydział dostać.
Trochę człowiek sprzedał, czy za świnkę, za mięsko dostał, nie?
No. No.
Czy za mleko dostał i nawozu kupił i węgla kupił, a teraz nie wiadomo co kupić.
Nawozy na 26 hektarów gruntów razem z łąkami. Nie, na 6 było później. Na 22 z groszem. To tata gospodarzył. To za jeden miesiąc od 8 krów za mleko kupił wszystkie składniki na cały sezon.
No widzisz. I tam szła polifoska i wszystko, a tam nie było żadnych takich.
No, najpierw trójskładnikowe, potem polifoska weszła, ale to jeszcze było na to.
No tak.
I na wapno, i to, ale wapno było dotowane, bo SKR-y wozili tylko, nie?
No.
Oni mieli na składach, na hałdach i wozili. To nie był problem z niczym.
No.
I kto, mówię, na Gierku psy wiesza, on był specjalnie wywalony, bo Polska do góry szła. Tak kradli po zakładach, a jeszcze było wszystko.
No jest nawet film o Gierku.
Jo?
Jest, jak ten Jaruzelski tam już...
No to ich robota ruska jest, nie?
Tak, jak już tam mącił i to wszystko.
No. I potem
Jest, zobaczcie sobie.
przyszli te prezydent, nasz prezydent, wasz parlament, tam te pierwsze kontraktowe wybory i się zaczynało szabrowanie.
Bo może ktoś nie widział, to więc możecie sobie...
Wtedy ludzie miauczeli, a tak chcieli wolności. Mówię, do stanu wojennego jeszcze. Tamten, że to było wszystko na kartki, to było sztucznie zrobione. To było sztucznie.
To wszystko było.
Tak.
Tylko wiesz, to tak chcieli specjalnie zrobić.
I poszła ta olimpiada, w Rusku nie mieli co żreć zbytnio, chociaż była Ukraina jeszcze w cepcepie, nie? Tym ZSRR. I było walone i wszystko było. To naczelnik się prosił, żeby ktoś 912 wziął, bo ma na gminę albo MTZ-y. Te w małej kabinie w 81, drugim, trzecim MTZ 82, bo nie było jeszcze w dużej kabinie. No kto wziął, tu się bali. Ja mówiłem do taty, sprzedamy 60,
Się bali.
I rok miała ta 60. Kupimy tego MT, a co mnie będziesz, chłopcze, gadał?
No bali się ludzie, bali.
A ludzie mieli na cięższych ziemiach, mają do dziś i tam się pytałem po 10 latach, jaka była awaria, no 25 hektarów i ciapka miał też, nie? I tego MTZ. No na razie była taka poważna, bo w silniku wtryski musiałem wyjąć i ustawić, dać.
Aha.
Chyba dwie końcówki, czy jedna była do wymiany.
<laughs>
W Miradowie, no to tam są gliny.
No. No.
No. I było wszystko. Potem to było szalone, to kupili 3P, tego nikt nie chciał, tych 3P. Potem sprzedali 5 tuczników, potem 8 i był spłacony. To już było wariactwo, nie?
No. No.
To tam już się i wszystko siadło, i fabryka traktorów, i wszystko.
Tak.
No teraz siadł ten pseudo-Ursus. Ja nie mam nic przeciwko, tylko no, bo to było ta warfama, nie?
No.
Rozszabrowali to agencja na dofinansowania nie można było na polskie te traktory i Unia trochę też i to siadło, nie? Masakra.
To macie, widzicie, taki tutaj Bodzio wam opowiada, taki filmik podsumowujący ten całe żniwa, ten cały zysk.
No bo nie będę tu hałasował, nie? Tu mam jeszcze, no, to całe wolnopolskie, nie?
Ten cały zysk, który teraz rolnicy,
Mają ludzie, mówię, co mają tam tysiące hektarów albo co, ale to jest zajob taki. Traktory na sprzęty, na kredyty, spać nie idzie. No niektórzy mają,
kredyty, leasingi i cuda nie wida.
ale tu znajomy opowiadał, bo pracował w takiej instytucji, już nie będę mówił w jakiej. Mówi, kto ma powiązanie z korytem, to nie ma nic kredytu, chyba dla pizzy tylko. A tak to jest,
Michał nam tutaj przeszkadza, jeździ, kosi.
gdzie, no niech kosi.
<laughs>
I tak to jest. Wszystko jest załatwione i mówiłem kupę lat temu, nie wiem ile. Zobaczycie, że będą tutaj jeździć wieprze z zachodniej i na polowania mi będziemy naganiać zwierzynę, sklekotać i no i co?
Tak, tak to jest.
Mówię, jak ta cena była te 2 lata temu, to już szło, ale to tak jak na przykład zboże podrożało, czy tam świnie, no to zaraz w sklepie, nie? Potem spadło na 5 lat za żywiec albo za zboże, ale cena podrosła, jeszcze w międzyczasie rosła.
Jeszcze chcę wspomnieć o jednym człowieku, który chciał dobrze, Andrzeju Lepperze, nie?
No, to go powiesili albo co, albo coś tam, albo zmusili, no.
Lepperze, tak. No coś z nim zrobili, że jego nie ma, nie?
No.
Ten chciał,
Ale to też ludzie są nawiedzeni, mogą zaraz powiedzieć, że, bo niektórzy są, że chciał No to chcieli go wrobić, żeby go wysadzić w tą aferę gruntową, się nie dał.
ale No, się nie da. No ale to w inny sposób go, to w inny sposób go zmusili.
No, koalicjant, nie? Pan Cerata i pan ten, Pulpet. Na polecenie pana pigmejowatego człowieka.
No. No.
Na pewno.
Na pewno.
Ale nie myślcie o kaczce, tylko o innych, nie? Ja tu nie będę nazwiskami strzelał.
Tak.
A teraz zamiast te pieniądze odzyskać, to nikt nic nie może.
Cały ten urok.
To jest jedno wszystko, jeden diabeł jest.
No.
I tak to jest. Ten tam też są ponoć buty za 12 tysięcy kupił. Niby obrońca rolników, ten ostatni co był. Też jest przy korycie i co to tam jest, nie? Masakra. Ale co ja będę gadał, ja tu muszę wyczyścić i potem znowu tak jak
Nikt tutaj nie przyjedzie ci za ciebie wyczyścić.
Nie.
Nie. Musisz robić.
Michał coś tam za mnie zapłacił przedwczoraj. Jo. Ja mówię, to ty żeś zapłacił? Tak. No to muszę ci oddać, nie? Jak będę miał. Nie, to kombajn czyścisz, to ja mówię, to drogie czyszczenie 200. <laughs>
<laughs> No ja, drogie.
No.
Ja teraz jeszcze, kurde, a kto mi zapłaci za proszek?
No nie wiem, nie wiem ile biorą, może biorą 2000 za czyszczenie.
No może ja.
Jest ktoś, co czyści kombajn? Napotkałeś się na YouTubie?
Nie wiem.
Bo ja nie widziałem, ale ja mało oglądam, nie? I teraz jeszcze z tą Kasią się jeździ i to.
Może czyszczę. Ja też teraz w ogóle nie oglądam. Tak, teraz w ogóle ja tam, wiesz,
Jeszcze raz podziękuję tym wszystkim ludziom dobrej woli, którzy wpłacili. Nie wiem, czy to tam stoi teraz w miejscu, czy jak.
stoi w miejscu.
No,
Ale z Kasią trzeba dalej jeździć.
ale dobre i to i dziękuję wam serdecznie.
Trzeba...
Wszystkim ludziom dobrej woli, niech wam Bóg błogosławi, nie?
Tak. Tak, dzięki za pomoc dla Kasi.
No.
Stoi, jest zrzutka, jest wszystko, jest konto, ale na razie to wszystko tak stoi.
Mhm. Tak by było rehabilitacja, no nie wiem. Może po żniwach dopiero by mogła.
Nie wiem. No.
Bo też trzeba było i paliwa.
No ciężko, ciężko. To nie jest tak łatwo, jak to się myśli.
Miała na CITO, ale nie ma szans na NFZ.
Na CITO na grudnia, ale to jest na CITO na grudnia, ale to jest tylko...
No ale to może był luty by był nawet.
Ale to nie, na grudnia, tylko, ale to są tylko 10 dni.
Jo? No.
5 i 5. I koniec.
Ona chodzi praktycznie jak ze szpitala prawie wyszła, to chodzi do teraz jeździ, nie?
No nie chodzi, tylko jeździ na wózku.
No zawozimy, nie? Zależy kto ma służbę, to zawozi. Ale jeszcze sama nie chodzi, nie? Tam jak się ją prowadza, no to, ale trzeba iść, bo jak ją uważać, mówię, trzeba, bo jak ją bujnie, to jak bezwładnościowe ciało, nie?
No.
To ciągnie.
Ja już jestem wprawiona, nie?
No ja wiem.
A ty? Koniec świata. Ty miałeś ją sprowadzić ze schodów wczoraj, to ja myślałam, że ty prędzej spadniesz.
No mnie jeszcze pukało, no to balustrady i jakoś ją tam ten, bo to trzeba tak i ona przodem, tu się złapie, a my tu, tak co wygląda, nie za ręce obie.
No.
I wtedy tam wózkiem i na tą rehabilitację. I tak to jest. Mówię, jeszcze raz dziękuję wszystkim, że się zlitowali nad nami.
Pozdrawiamy, dziękujemy i życzymy wam wszystkiego dobrego.
Pozdrawiamy, niech wam najlepiej idzie i niech wam się spełni to, co chcecie, chociaż w części, nie?
Tak.
I tu te pikniki, tym wszystkim ludziom, tu organizatorom tego pikniku, to się piknik nazywało, nie?
Wszystkim ludziom tak. Tak.
No ja nie mogłem być, bo wszyscy byli, chłopaki też tam się angażowali, ale to jest pryszcz tam w kombajnie, to trzeba w koło latać, bo się zajdzie z góry, na dole to znowu ten kurz do góry i to tak zanim się kombajn obdmucha.
Tylko teraz wydmucham i...
Niektórzy widziałem, mają takie dmuchawy nawet na aku, na miniaturce widziałem w trakcie pracy, nie? No tu nie trzeba w trakcie, jak się go codziennie rano wydmucha, tym bardziej z tymi blachami na sicie chłodnicy, na tych bokach.
No tak, na chłodnicy.
Teraz znowu jednemu polecałem, takiemu tam, no znajomy tam nieraz jest, ale mało, nie? No znamy go.
No mniejsza z tym, no. I mów, co chcesz.
No to założył w szoku, jestem ciekawy, w szoku był, nie? Jestem ciekawy, jak żniwa ocenił.
No.
Też na bizona. Ale też ładny bizon, starszy od tego, 77, nie?
O.
No, czerwony. I no jak to założył przed żniwami, do Michała dzwonił, no mówi szok, nie? Ale to w żniwa trzeba sprawdzić. Ja też byłem, mówię, tyle tych inżynierów było w tym, no, w Płocku, no, a nikt tego nie potrafił wymyślić.
No.
To prywaciarz jakiś, ja nie wiem, gdzie to zauważył ktoś, ja to zamawiałem, ja mówię, ale panie, czy to będzie działać? Przyślesz mnie, ci 2 razy zapłacę i jeszcze na mój koszt mnie to przyślesz, jak nie będzie <laughs> działać, pamiętasz?
Pamiętam.
<laughs> Bo to kurierem przyjechało. I pierwsze żniwa, no a tak, to w życie najgorzej, nie? Owies nie, ale żyto masakra. To ma tych plewów, to jest moment sito zawalone, ale kombajnu nie można zgasić, jak on jest gorący.
No nie.
No to by się zarżnął, nie? Jakoś trzeba było cudować, ludzie śmigła zakładali na to siatkę, różności robili, a tu jest no, normalnie bez roboty. Tylko rano się przedmucha i no.
Cześć, Agawuś, cześć, słoneczko nasze. Ci mucha tu wchodzi, ciota. Agawuś, co piękna moja, piękna moja, piękna moja, co? Nie chcesz zębów pokazać do kamerki? Nie chcesz? No, tu jest kamera, tak, tak. No, buzi dałaś widzom? Tak? Buzi dałaś? No. Tam Michał kosi, tak. Że myślisz, co tam się dzieje, nie? Ale nie masz co się bać, on nie jedzie na ciebie. No, pa.
Dobra, to ja już powiem nara, bo bye bye, trzymajcie się zdrowo i młodo. Jak wam dobrze idzie. I tam mają wszyscy po żniwach, ja tam nieraz czytałem, to przed nami het, het, het.
Bo różne są rejony Polski i różne są warunki.
No. I różna pogoda, no tu było na przykład żyto zielone i było, nie?
No.
Bo tu padało, no od jesieni padało no, praktycznie od przed zbioru kukurydzy, całą zimę, w kwietniu jak nigdy i w maju, nie?
No.
Nie tak gęsto, już prawie żyto siadało, ale popadało i poszło, nie?
Ale mieliśmy trochę deszczu, no dzięki Bogu.
Dzięki Bogu. No jak nigdy, mówię, się nad nami tu zlitował.
Bo dużo susz już przeżyliśmy, ale
No. Jak było zboże zadbane, to super urosło, nie?
no.
Tu była ta pszenica pierwsza koszona taka, to było po kukurydzy, a kłos miała taki.
No.
Słomy mało, no było parę balotów, nie? Ale sypało 7 ileś, no, na tym naszym, bo ja liczyłem po zbiornikach, nie?
No, 7 ileś. No.
Chyba że się o jeden walnęłem, ale nie będę mówił 10, jak nie było.
Nie, Michał mówił, nie, 7 ileś Michał mówił.
I pół chyba, coś koło tego, bo liczyłem na baniole, nie? A on to wywoził, to wie, nie? Dobra, trzymajcie się.